Atomówki znów ratują świat, zanim pójdą spać. Bójka, bajka i brawurka już za chwilę w Cartoon Network.
Witam Państwa w studiu telewizyjnym Cartoon Network, gdzie już niedługo odbędzie się uroczysta impreza, na którą czekamy z zapartym tchem. A oto gospodarz tej wspaniałej uroczystości, Johnny Bravo, jak zwykle otoczony pięknymi kobietami. No, ale oddajmy mu głos. Johnny, Johnny, mikrofon! Johnny zabierze głos trochę później, ale już teraz mogę Państwu ujawnić, że uroczysty pokaz dzieł zwycięzców naszego konkursu Akcja Animacja nastąpi już w piątek o szesnastej, właśnie tutaj, na scenie studia Cartoon Network.
Spokojnie, koteczku. Zaczynają się reklamy.
Lizaki Chupa Chups. Musisz je lizać!
Chipicao! Smak i siła, z którą łatwiej się wygrywa. Teraz w każdym opakowaniu naklejki buźki Chippy. Każda z nich humorem kipi. Może los przyniesie ci jedną z nagród. Sony PlayStation dwa, rower, hulajnogę. Tyle wam powiedzieć mogę.
Szybko, szybko zaczynają się kreskówki.
W obliczu globalnej katastrofy, gdy światu grozi zagłada, do akcji wkraczają najwięksi bohaterowie. Bohaterowie, którym przyświeca tylko jeden cel – sprawiedliwość. Walka ze złem rozpoczęta. Liga Sprawiedliwych. Nowa kreskówka od pierwszego października w Cartoon Network.
Ruszamy!